Siema, tutaj Adamko i zaczynamy serię z Jestem Helperem serwera crazyhard.pl. Okej, to na początku jakiś konkursik może na svip'a. Wymagania w opisie. Dobra, to tepnę się do pierwszej osoby. Bartek zgłasza cheatera. Zobaczymy. Kolezik z D. Ma cheaty, tak? Na razie nic nie widzę. No knoka nie ma. Albo... Dobra, na razie nikt nikogo nie zgłasza, ale zobaczymy, czy coś się dzieje na drzewkarce. Tu się klepią. A tu ma no knoka chyba. Zobaczymy. Nie, nie ma no knoka. Myślałem, że ma. Zobaczymy, co na górze się będzie działo. O! Dwa no-knoki. Sokoflex ma no-knoka. Sokoflex 10 dni cheaty. Okej, pierwszy cheater zbanowany. Tutaj ten pan chyba nie ma, ten user. Zaraz zobaczymy. O! O, perełka. Piękna, fajna. Zobaczymy. Chyba ma no-knocka. Nie wiem. O, jednak pan tutaj ma. Trochę go popatrzyłem więcej. Jednak ma cheaty. Ten pan XX. Kurde. 10 dni cheaty. Jest tak podejrzany właśnie chodził. I jednak miał coś. Kolejny zgłaszany. O kurde, to nie ten typ.
Ten ponoć ma... Co tu pisał? Aurę ponoć ma. Nie ma on czasem no-knocka? Znowu nie ten. Kuba. Kuba Meister. Kurde, źle napisałem. Posiada no-knocka. Ten ban. Kuba. Kuba Meister. Jeśli nie cheaty. Okej, kolejny zgłaszany. TP Mages. Zobaczymy. C. No knock. Mages. Zobaczymy. Nie ma no knocka. Na górze. O, albo to była perełka czy fly? Zobaczę jeszcze chwilę. Ale wydaje mi się, że perełka. Po prostu umie grać. Nie, on ma killaurę i flya. Okej. Temp ban. Mages. Silni cheaty. Na razie nikogo nie zgłasza, to pokażę wam zamek gildii. Bez ever na najlepszy zamek na serwerze. Takie coś zbudowali. Fajne nawet jest. No, no. Trochę równania terenu było. Trochę spędzili nad tym czasu. Znowu zgłaszają tego kolesia. Zobaczymy, tepniemy się go niego znowu. C, no, knock, koleś. Zobaczymy. No, knocka nie ma. O! TP Karol. Parę typów zgłosiło Karola. Nie mogę na serwerze. Nie, jest. Nie, to nie jest ten typ chyba. Chwila. No, to nie jest ten typ. Tepniemy się do Kuby. Tutaj też ktoś zgłosił, że ma jakieś cheaty. Co tu się dzieje?
TNT sobie wysadzę. Aha, wylogował się? Nie, na spawna poszedł albo do góry. Zobaczymy, czy nie ma knoka. Nie ma knoka. TP. Jakaś klepa ponoć jest duża. O, tutaj też jakiś kubek ogarnięty bardziej. O, to jest ta gildia z tym zamkiem swoim. Zobaczymy, czy ktoś nie czytuje tutaj. G-Info CHS. 4 online? Myślałem, że więcej. Beczułka to jest. Ktoś zginął. Nikt nie ma knoka na razie, jak widać. Po prostu czysta klepa i tyle. O, tu znowu ktoś zginął. Chyba polizał. Tu co jest? O, tu się wbijali. O, proszę. A, to jest Akademia. G-Info ACHS. 7 online. Razem 11.